Tam, tam, tadam.
A to był taki dobry człowiek.
Tam, tam, tadam.
Masturbował się tylko raz w tygodniu.
Tam, tam, tadam.
Normalnie, no szkoda gościa, takie miał czyste rety. O matko. Uff, ale miałem dziwny sen. O! Ludzie, śniło mi się, że mnie... O! Że mnie zamordowali, a ja zapomniałem skasować swojej historii przeglądarki. O matko, muszę to zrobić, poczekajcie. Ty, nie skasował historii, łapać go, chcę wiedzieć, co tam było. Dla kolegi. Aha. Witam wszystkich, oprócz tych, których nienawidzę. Czas na kolejny odcinek. Tym razem porozmawiamy sobie, będzie to dosyć krótki odcinek. O śmierci, o cmentarzach właśnie, o grobach. Czy w królestwie są, czy nie ma ich, czy są tradycyjne, czy jakieś inne, czy jest palenie, czy nie ma, czy są groby tradycyjne. Hmm. Śmierdzi mi z gęby, jakbym był trupem. E, otóż powiem tak, na początku, właśnie to jest taka dziwna zbieżność. Hmm, zacznijmy od tego, że demony tak naprawdę prawie nigdy nie były chowane w sposób normalny. Jak umarli, to albo się ich zostawiało na specjalnym takim ołtarzu, albo się zakopywało płytko pod ziemią. Dlaczego? Otóż prosta odpowiedź i moglibyśmy na tym skończyć odcinek. Organizmy demonów i atmosfera, klimat i warunki, jakie panują w królestwie, są takie, że ciała demonów bardzo szybko ulegają rozpadowi, przynajmniej tkanki miękkie, mięśnie, ścięgna, więzadła, organy. To szybko się rozpada, ulega rozpadowi, rozkładowi i zostaje struktura kostna. No kości, chrzęści, chociaż też niekoniecznie czaszka, yy, z czystą czaszką bez skóry, skóra zejdzie, ta stwardniała. Yy, ale te kości też czasem zostaną rozłożone o wiele szybciej niż te ludzkie, bo ludzkie mogą też bardzo długo w gruncie poleżeć. I tak jak mówiłem, to mógł być koniec odcinka. Dlaczego? No bo po prostu kładą ich na ołtarzu i one się naturalnie, te ciała rozkładają, ewentualnie zwierzęta ich zjedzą i wszystko wróci do natury. Albo zakopują ich w ziemi, bo zakopani w ziemi będą mieli większy kontakt z większą powierzchnią struktur rozkładających, natura ich rozłoży i wszystko będzie już skończone, załatwione. Nie będzie ciała, nie będzie problemu. W późniejszych czasach było jeszcze gorzej, bo gdy doszło do rozwoju królestwa, już było królestwa, nie plemiona, demonów było coraz więcej, rozwijali się, Tak, rozwijali się, było ich coraz więcej, więc yy, jako że była instytucja kościoła się rozwinęła, to teoretycznie przydałoby się, żeby ciała były chowane. Ale niestety tutaj kultura się nie zmieniła, ciała nie były chowane, aczkolwiek e, były tak trochę bardziej tradycyjnie chowane, czyli była msza, był pogrzeb, ciało było w takiej na przykład trumnie, ale otwartej, też kładzione na jakimś ołtarzu, gdzieś na granicy miasta, tam można było podziwiać tego zmarłego do czasu, aż się rozłożył. Wtedy ciało było wyjmowane, zakopywane, tam się rozkładało do końca i następny. No, w czasach, kiedy było naprawdę dużo tych ciał, no to niestety w sposób godny, bo godny, ale jednak w zbiorowych mogiłach się też zdarzało chować demony, ale w sposób godny, tak? Nie tak jak niewolników i inteligencji na przykład w Polsce w czasach wojny, tylko w sposób w miarę godny, tak? Czyli w drewnianych trumnach, które się rozłożą szybko w ziemi, albo w jakichś innych strukturach sztywnych, no, ale tam to głównie drewno. Yy, zakopiwani w workach, ale to też rzadko, znaczy w workach, takich specjalnych tkaninach na okazje pogrzebowe, w ubraniach dostojnych. I później, gdy zaczęto budować stolicę, ktoś wpadł na pomysł, żeby na odłamku północno-wschodnim, który się odłamał od wyspy, postawić cmentarz. Będzie odseparowany, połączony mostem, jakaś plaga się nie przeniesie. A że ciała szybko się rozpadają, to szybko będą mogły być te groby zamieniane i będą mogli kolejni obywatele tam lądować. Ale właśnie z tego projektu zrezygnowano, dlatego że nie ma co marnować miejsca i ostatecznie zamiast tego cmentarza wylądowała tam farma, która okazała się być bardzo potrzebna. Bez niej no, mogliby sobie nie dać rady z wyżywieniem całego królestwa. Jednak mała faremka ym, w otchłani i mała faremka na Kariasie byłaby niewystarczająca, żeby wyżywić wszystkich. Nie wiadomo, komu tak odpaliło, nikt się nie chce przyznać, ale ktoś chyba za dużo się naoglądał y, życia ziemskiego, tego, że wszyscy, wszystkim się należy szacunek, godny pochówek, grób i tak dalej. No ale z projektu na szczęście się wycofano, nie zmarnowano miejsca. Dzięki temu żadne tam potwory, gule nie latają i nie żrą trupów. Trupowłady i nekromanci nie mają pożytku z ciał martwych. Dzięki czemu jest ładnie, pięknie, spokojnie, wesoło i hulaj dusza, piekła nie ma. Albo jest piekło i wszyscy tam pójdziemy, wszyscy zginiemy. Także to by było na tyle. Do zobaczenia i cześć.